O, już wystartowaliśmy. Odcinek numer 7. Falen, musiałem gdzieś skoczyć i mnie tu już zastał mecz. Co to, takie lagi są? No nie. Ale już jestem pewny, że hosta nie ma. Jump shot. A szkoda, bo tak się ładnie. Po tym meczu na pewno już nie gramy free for all. Ale ja kocham free for all. Na pewno nie ma hosta. Nie wchodzą mi już tak czysto strzały. Możecie to zauważyć. Nie wiem, czy to jest odczuwalne. Gdy. Ale. Kosa! Scav controller! No i już niestety. Ach, ten gościu z UMP. Ale ładnie ich się tam ściągało, chociaż opóźnienia. No. Host mieszka gdzieś daleko. No, Red Witz się postarał. No, nie wiem. Kogo ja próbowałem zabić tym nożem. Ale lubię, jak mam perki na pro. Jeszcze martwa cisza na pro, ale ja martwej ciszy w ogóle nie użyłem. Bo to jest Matko Boska nieprzydatny perk. Znaczy przynajmniej mi. Lubię, jak przeciwnicy mnie słyszą. Silent shot. Dobrze. Oczywiście zmiana hosta. Prowadzimy. Ten mecz może nie być taki emocjonujący. O, tu mam synchronizację. 4, 3, 2, 1. Jest, muszą być numerki. To było po prostu. No i zostałem hostem. Dwie głowy pod rząd. Tu już zabiłem 150 przeciwników? Granat. Jak jestem hostem, to widzieliście dwie głowy tak. Tak o. W okamgnieniu weszły. Ja ich mogę zabijać teraz na hoście jak. Nawet nie wiem, co to było. No, to jest moim zdaniem na pewno odczuwalne, nawet na filmiku, gdy nie gracie. Że mam lepsze połączenie niż przed chwilą.
W tym wypadku by mógł mnie zabić. O, jest martwa cisza na pro. I mam wszystkie moje perki kochaniutkie na pro. Tego pana trzeba gonić. Hitmarker. Za hitmarkera to ja już wolę go nie trafić. Szczerze. Dobrze. 16-3. Tutaj się lubią kampić, o tako. Tu mamy na końcu schodów. Cieszę się, że to nie był hitmarker. Byłoby już źle ze mną. Najprawdopodobniej byłby to hitmarker, gdyby nie to, że mam hosta. Jak jest host, to aż żal nie robić quickscope'ów. Dobra, co ja gadam tylko o tym hoście. O, komando, komando. Jak rozpędzony. Ale przynajmniej zmieniło naszą lokalizację. Wyjdź przez to okno. A może i nie wychodź. Zostań. Poszedł do domu. Asysta przy samobójstwie. Tutaj hitmarker się przydał. Walnie we mnie, nie we mnie, bo jestem pod dachem. Dobrze. O, kobra. To sobie powojowałem. Chodź, snajperze, ty. Hardscope, hardscope na 100% hardscope. Przecież ty grać nie umiesz. Oj, skąd on Reapera ma? Kto ma Reapera? Kto mu na to pozwolił? Teraz najprawdopodobniej wszyscy się pochowali w chatkach. No. Ten przez okno mnie ściągnął, więc może dojrzymy go. Matka boska, matka boska. Tak się pięknie mecz zapowiadał. Ta kobra i ten Reaper to piorunujące połączenie. Masz ten czujnik w ruchu, może ktoś tu jest blisko.
A myślę, że to kobra do mnie pruje, a to... Wali, a wali. Do mnie pruł. Tam był przeciwnik. Ale coś sobie ubzdurałem, że nie strzelę do niego. O, 10 tysięcy. Za 300 zabójstw z odrzutem. Brakuje mi ilu przeciwników do końca? Nie mam pojęcia ilu. 3. No, 27 na 8. Przydałoby się już to skończyć. Te wszystkie mecze są strasznie długie. Daj głowę. Ten tu jest AFK pan, więc też może mi dać głowę. A ten siedzi na oknie. Dobra, no scope. 30 do 8. Kolejny dobry mecz. I na tym zakończymy granie Free for All, chyba że będzie jakieś dom. To bym spróbował swoich sił na dom. Jeszcze nawet w tym filmiku, póki jeszcze nie widzę, mówię, będzie dom, gramy dom. Jak nie będzie domu, to skończymy sobie z Free for All. O, powiększone magazynki mamy do MSR. Dobra, kończymy z Free for All, 5 odcinków to sporo. Pozdrawiam, jeżeli podobał wam się filmik, to kliknijcie kciuka w górę i skomentujcie. Do zobaczenia.